Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. W dzisiejszym odcinku zrobimy szybką recenzję kasety na monetę serii M B firmy Leuchtturm. Zastanowimy się, czy jest to dobry sposób na przechowywanie swoich monet. Pokażę Wam plusy i minusy tego rozwiązania. Jeżeli szukacie jakiegoś fajnego rozwiązania do przechowywania swoich monet i nic jeszcze nie wybraliście, zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, piszcie śmiało teraz pod tym filmem. Pamiętajcie również o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku, nie ominą Was kolejne materiały. Słuchajcie, przechodząc do samej kasety. W ostatnim materiale, tutaj link możecie znaleźć w opisie filmu, pokazałem Wam jeden ze sposobów przechowywania swoich monet. Były to kopertki foliowe tej samej firmy, co ta kaseta właśnie, którą tutaj widzimy. I powiedziałem również, że monety większe, ładniejsze postanowiłem przełożyć do kapsli Quadrum. Ja te kapsle Quadrum zacząłem układać w kasetach takich, powiedzmy, tanich, które są dostępne po paręnaście złotych. Pewnie je znacie, jest tego bardzo dużo gdzieś u nas w internecie. Natomiast stwierdziłem, że kasety te mają szereg wad. Ta folia, którą są zakryte raz, że ciężko się ją zdejmuje, więc raczej średnio się to nadaje, żeby trzymać to w tej folii. Ta folia się również bardzo szybko rysuje. Yy, najlepiej, że jeżeli te kasety są gdzieś przechowywane w jakimś pojemniku, w jakimś kuferku, takie rozwiązania wiem, że istnieją. Yy, kolejną wadą, która tu była, żeby to, że no zobaczcie, wyjęcie tej monety w tym kapslu nie jest takie proste, trzeba wziąć po prostu coś ostrego i ten kapsel podważyć. No na plus, że można oczywiście wkładać również inne monety i na tej palecie mamy miejsce na piętnaście monet. Natomiast zacząłem szukać czegoś solidniejszego, powiem w ten sposób. Wybór padł na kasetę Leuchtturm serii M B. Kaseta ta, o ile ta poprzednia, którą Wam tu pokazałem, kosztuje gdzieś w granicach piętnaście do dwudziestu złotych. Ta kaseta, którą za chwilę Wam zaprezentuję, kosztuje w okolicach sześćdziesięciu złotych. Jak szukałem po internecie, między pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden złotych, zależy gdzie znajdziecie, na pewno znajdziecie ją bez problemu. No dobra, no i przejdźmy do tego, jak ta kaseta wygląda. Najpierw dostajecie ją w takim opakowaniu. Po samym opakowaniu już widać, że są różne typy, podobnie jak w przypadku tych kaset, którą, tych palet, którą pokazywałem Wam wcześniej. Również ta paleta jest wykonana w iluś tam odmianach. Możecie sobie wybrać tą odmianę w zależności do tego, co potrzebujecie. Na samym opakowaniu tutaj również szczegółowe informacje, pokazane są te typy. Dobra, ale przejdźmy do samej kasety. Mnie interesowała kaseta, czy też paleta, bardziej paleta. Mnie interesowała paleta Tutaj odmiana na kapsle Quadrum. Zróbmy sobie to w ten sposób, że najpierw powiem Wam, jakie są zalety, a potem powiem Wam, jakie są wady tej kasety. Zacznijmy od zalet. Zaleta to na pewno dosyć solidne wykonanie. Jak widzicie, nie mamy tutaj takiej folii jak tam, tylko rzeczywiście jest to fajnie wsuwane. Te opakowanie, zaraz Wam to postaram się pokazać, to jest z takiego grubego akrylowego plastiku. Tak, ono jest tutaj z dołu z takim kołnierzem, więc to się fajnie wsuwa. Fajnie wsuwa się tutaj tą paletę. No i bardzo estetycznie to wygląda, jeżeli chodzi o całość. Mamy tutaj z przodu wygodny uchwyt do tego, żeby sobie tą paletę z monetami wyjmować. Sama paleta w stosunku, no tutaj moim takim punktem, czy tą paletą jakby paletą, do której się odnoszę, jest właśnie ta, którą Wam przed chwilą pokazałem, ta tańsza. Ta paleta na pewno ma zaletę jedną w stosunku do tamtej, że lepiej jest wykorzystane miejsce. Zobaczcie, tam mieliśmy piętnaście tych miejsc na monety, tutaj mamy dwadzieścia pięć na cztery. Lepiej po prostu to miejsce jest wykorzystane. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda jedna w porównaniu z drugą. Zobaczcie. Pomimo tego, że to miejsce, że mamy na dwadzieścia palet, to właściwie na dwadzieścia miejsca jest na dwadzieścia monet, to ta sama ta paleta wydaje się być mniejsza od tamtej. Tutaj na szerokość jest, ta, ta na dole jest troszeczkę szerzej, natomiast tutaj mamy na długość, jest wyraźna różnica na plus do tej kasety, czy palety. Raczej powinienem używać słowa paleta z Leuchtturma. Dobra, kolejna rzecz, łatwość wyjmowania kapsli. Zobaczcie, tam sprawa nie była taka prosta, a tutaj mamy łagodny dostęp. Monety siedzą z lekkim luzem, więc bez żadnego problemu możemy sobie wyjmować te e, monety. No i sama, sama tacka tutaj, czy sama ta paleta również wygląda bardzo estetycznie. Kolejną zaletą jest to, że ten system dostosowany jest do tego, żeby te palety czy kasety składać jedna na drugiej. Tutaj mamy takie otwory, tak, cztery. Jak to przewrócimy do góry nogami, mamy tutaj bolce i po prostu te kasety składane są jedna na drugiej. W momencie, gdy chcemy, gdy mamy to poukładane jedna na drugiej, możemy po prostu wtedy wy, wygodnie wyjmować sobie same palety tutaj z tych obudów. I producent dołącza jeszcze taką, taką ulotkę reklamową, pokazując, jakie ma inne sposoby, czyli możemy sobie do tego dokupić albo jakieś kuferki, skrzynki drewniane, To nie wiem, to jest prawdopodobnie z jakiejś ekoskóry. Natomiast tutaj widzicie jakby ten sposób układania tego jedno na drugim. Pokażę Wam to bardziej blisko. Czyli paletujemy sobie jedno na drugie, jeżeli chodzi o same te obudowy plastikowe i same tacki, same palety możemy wyjmować. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zalety, ale są również wady. Słuchajcie, ten plastik akrylowy, o którym Wam tutaj wspomniałem, pomimo tego, że wygląda to dosyć solidnie, nie wiem, czy uda mi się Wam to tutaj pokazać, po naprawdę po położeniu czy przytarciu delikatnym on już się rysuje. To jest jednak akryl i no z tego co widać producent wyraźnie chyba przewidział, że jest to pomyślane o tym, że układamy sobie jedno na drugie i sama ta obudowa plastikowa no nie jest częścią, którą gdzieś pokazujemy czy gdzieś wyjmujemy, tak? Natomiast no ja kupowałem to z myślą o tym, żeby właśnie w takiej postaci to przechowywać i powiem szczerze tutaj no jednak to, że ta, ta obudowa zewnętrzna się tak mocno rysuje, troszeczkę, troszeczkę na minus. Idziemy dalej. Kolejną rzeczą, która troszeczkę no, negatywnie mnie zaskoczyła w przypadku tej palety, no to jest ten sam wkład. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja tutaj sobie tylko wyjmę z boku te monety, żeby Wam pokazać, że sam ten wkład to jest naprawdę cieniutka taka folijka. One są pewnie no, oczywiście wymienne w zależności od tego, co kupicie. Natomiast no zobaczcie, tak to wygląda. Po prostu taka wytłoczka. Czerwony welur, taki meszek bardzo podobny jak w tamtej palecie, również łapie pyłki i kurze, to już widać. Tutaj pod spodem mamy jakiś czar- czarny karton włożony i to plastikowy. I to jest wszystko, tak? Czyli to powiem szczerze, kupując to liczyłem na to, że jednak to jest w jakiś bardziej trwały sposób związany jedno z drugim. No, tak wygląda to troszeczkę, no, mało solidnie. I jeżeli chodzi o wady, to w zasadzie chyba wszystko. To w zasadzie chyba wszystko. Tak jak wspomniałem, estetyka pokrywy plus te wnętrze. Natomiast zestawiając wady i zalety, zdecydowanie stwierdzam, że produkt mi się podoba i powiem Wam szczerze, że do ekspozycji właśnie jakichś ciekawszych monet, które macie, wiem, że wielu z Was, jeżeli chodzi o monety srebrne, na przykład monety premium, przekłada właśnie monety również do kapsli tutaj tych szczelnych z firmy Leuchtturm. One bardzo fajnie do takiej kasety pasują. Świetnie się to prezentuje, jeżeli chodzi o, o całość. Ja jak na razie jestem zadowolony z tego zakupu. A zobaczymy co dalej, bo jeszcze jest jedna istotna wada, której nie podałem. Nie wiem, czy to jest wada w zasadzie. No to cena. No słuchajcie, jednak sześćdziesiąt złotych. Tutaj mamy piętnaście do, piętnaście do dwudziestu złotych, jednak mniej troszeczkę tych monet nam wchodzi. Tutaj mamy sześćdziesiąt złotych. No, dwadzieścia monet, jeżeli sobie to przeliczymy, koszt opakowania na monetę, to może nie wyjdzie to jakoś strasznie, natomiast no nie jest to, nie jest to tania zabawa. No i jeszcze jedna rzecz, ale to myślę, że też nie należy tego traktować w kategorii wady, no to gabaryty, no bo zobaczcie, to jednak troszeczkę miejsca zajmuje, ale myślę, że jeżeli ktoś się decyduje na przełożenie swoich monet do kapsli Quadrum, no, które idealnie się nadają do tego, żeby te monety gdzieś tutaj eksponować, no to wtedy te, te gabaryty nie są aż takim, nie są aż takim minusem. Wiadomo, że monet bulionowych raczej tutaj do tych kapsli nie będziemy przekładali i eksponowali, może chyba, że po jednej sztuce. Ja przynajmniej tak u siebie zrobię. Dobra, słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o krótką recenzję kasety M B filmy firmy Leuchtturm. Dajcie mi znać w komentarzach, czy używacie tego produktu, jakie są wasze doświadczenia z tym produktem, a może możecie polecić mi jakąś konkretną kasetę właśnie, czy pudełko, czy ten kufer, który najlepiej będzie się sprawdzał. Jestem ciekawy waszych opinii. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o komentarzu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie like. Dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnym materiale.